Razie Maciej Górski bohaterem gali XCAGE 7, jako oczywiście zawodnik MMA, jego przeciwnikiem. Bardzo dobry rywal na powrót, wręcz bardzo, bardzo dobry Sebastian Romanowski. Popatrzmy, jak reprezentujący Ankos Zapasy Warszawa Maciej Górski, były zawodnik KSW, wygrywający tam turnieje, walczący na galach MMA Attack. Jak będzie dzisiaj radził sobie po tej długiej przerwie w klatce?
No, zapowiada się naprawdę mocny pojedynek. Widać już w tych pierwszych ruchach, że tutaj litości nie będzie. Proszę, wszystkie akcje bardzo mocne. Nie ma sądujących ciosów. Od razu wszystko bite z pełną siłą. Każdy atak bardzo, bardzo mocno wyprowadzony.
Kategoria 66 kg. Maciej Górski po raz pierwszy w tej wadze walczy, jak sam wspomina, gdy zaczynał swoją przygodę z MMA. Po prostu kategorii 66 kg nie było, walczył w wadze lekkiej. Dziś nie tylko powrót, ale i debiut w nowej dla siebie wadze. A Sebastian Romanowski ostatnio zwycięstwo odniesione poza granicami Polski, walczył też w Estonii. Tam mu się do końca nie powiodło, no ale tak czy inaczej te 9 zwycięstw to rzeczywiście jest bardzo, bardzo już pokaźne doświadczenie tych walk na koncie. Praktycznie tyle samo co rywal.
Aj! Wydawało się, że Górski wyjdzie na górę, ale Romanowski bardzo sprawnie dał sobie radę. Wyszedł na przeciwnika i walka z powrotem wróciła do stójki.
Obaj panowie jeszcze nie przegrali swoich walk przez KO czy TKO. No dziś zobaczymy, czy któryś z nich zanotuje na swoim koncie taki właśnie sposób porażki. Już tam delikatnie chyba gdzieś rozcięty jest Maciej Górski. Teraz przyspiesza zdecydowanie Sebastian Romanowski. Będzie chyba próbował za moment tutaj jeszcze bardziej zdecydowanie ten rytm pojedynku narzucić swojemu rywalowi reprezentant Berserkers Team.
I proszę, mamy clinch.
Ale już rozerwany, walka z powrotem wróciła do wymiany uderzeń. Ależ potężne uderzenie wyprowadził Górski, ale nie dotarło do Romanowskiego.
Już dzisiaj jeden Romanowski z Berserkers Teams walczył. Jemu nie udało się wygrać. Może w takim razie temu drugiemu uda się odnieść zwycięstwo. Tymczasem jesteśmy w parterze, bo tam powędrowali nam obaj panowie za sprawą przede wszystkim Macieja Górskiego, który teraz będzie miał szansę z góry popracować nad swoim przeciwnikiem, ale ucieka natychmiast. Szuka możliwości wyjścia z tej płaszczyzny jego przeciwnik.
Ale Górski dobrze kontroluje, nie pozwolił przeciwnikowi wstać. Ten moment, kiedy chciał wstać Romanowski, no, zastopował jakby go Górski trzymając, ale Romanowski w tym momencie wyprowadził serię uderzeń łokciem. Jak widzimy teraz spycha właśnie głowę, aby zrobić sobie miejsce na to uderzenie.
Jeszcze wstaje oczywiście, a więc udało mu się, delikatnie zmierzał w kierunku siatki Sebastian Romanowski. No i powstał.
Tak. Ładnie doszedł, ładnie doszedł.
Czyżby... Myślałem, że padnie kolejna komenda, padnie, ale nie. Zostaliśmy w stójce.
Aj, teraz dobrze Romanowski zaskoczył serią Górskiego. I znowu mamy clinch. To już ostatnia minuta pierwszej rundy. Mocno wchodzi Romanowski, otwarty, z mocnymi uderzeniami. Teraz dobrze Górski skontrował.
Troszkę te ręce Górskiego nisko. To może być kłopot. Popatrzmy, jak będzie próbował to jeszcze wykorzystać w tej rundzie Romanowski. Teraz próbował takim middle kickiem trafić rywala, a ten tymczasem podcięciem wywrócił go na plecy i jeszcze raz próbuje tego samego, będąc w klinczu pod siatką Maciej Górski. Łokciem, łokciem, tak jest, to jest dobry sposób, to jest metoda przy siatce, żeby gdzieś tam sprawić rywalowi problemy. Z wielką niecierpliwością na tą rundę drugą czekamy. Czy Sebastian Romanowski da radę? Oj, zapomniał ochraniacza na zęby. Reprezentant Berserkers Team. Byliśmy już świadkami różnych zdarzeń na galach PLMMA, choćby pękających suspensorów teraz. Teraz już wszystko w porządku. Ochraniacz na zębach Sebastiana Romanowskiego. Możemy zaczynać.
Romanowski boksuje bardzo swobodnie, bardziej skoncentrowany wydaje się Górski.
Mam wrażenie, że jednak ten długi okres nieobecności w klatce powoduje, że jest bardzo spięty, taki bardzo wyprostowany jest Maciej Górski i przez to odsłania twarz, co wykorzystuje znakomicie reprezentant Berserkers Team, a więc ta presja, te nerwy jeszcze u Górskiego nie minęły. Doświadczenie to jedno, a jednak przerwa w startach, nieobecność w klatce robi swoje.
Tak, Romanowski już tutaj od początku, proszę, teraz co prawda otrzymał, ale natychmiast rewanżował się Romanowski bardzo ładnym ciosem. Jest swobodniejszy, zadaje szybsze uderzenia. No zobaczymy, czy Górski znajdzie receptę właśnie na te szybkie ataki ręczne. Jak do tej pory lepszy był, byśmy powiedzieli, zapaśniczo. Udało mu się wywracać parokrotnie rywalem, natomiast no już nic dalej na ziemi nie był w stanie zrobić.
Ta garda to jest kłopot u Macieja Górskiego. Rzeczywiście ma taki odruch opuszczania rąk cały czas w tym pojedynku. Romanowski wykorzystuje to bezwzględnie i teraz dobrym jeszcze kopnięciem poprawił niezłą akcję zawodnik ze Szczecina. W klinczu to jest pozycja, która będzie...
Aj!
Oj, wydawało się, że będzie nam próbował Maciej Górski gdzieś tam sięgać po nogę rywala, żeby może jakąś założyć dźwignię, ale nie. Natychmiast wróciliśmy do stójki. Poddaje się presji rywala na razie Maciej Górski. To zawodnik Berserkers Team wymusza tutaj wszystko to, co dzieje się w klatce.
A!
Teraz drobny, drobny faul, wydawać by się mogło, no właśnie, że w gardło, tak.
W gardło. Wydaje mi się, że w gardło trafił cios. I teraz, <laughs> no to jest ciekawa sytuacja, dlatego że nie wolno bić w gardło, natomiast na pewno był to cios niecelowy i jeżeli zawodnik podnosi brodę do góry, no to cios trafia po prostu w gardło.
No i właśnie to jest to, o czym wspominaliśmy. Sztywny, bardzo sztywny jest Maciej Górski. To właśnie też powód tego, że takie, a nie inne uderzenie spadło gdzieś tam na jego szyję, nie potrafi znaleźć.
I znowu seria uderzeń dotarła.
Tak jest. Bardzo dobrych. Nie potrafi znaleźć na to wszystko recepty Maciej Górski. A Romanowski się rozkręca. Romanowski teraz widzimy przyspiesza zdecydowanie. Zauważył, że jest ta szansa, żeby boksersko tutaj nad Maciejem Górskim sobie popracować i wykorzystuje to zdecydowanie zawodnik ze Szczecina.
Tak, dochodzą już od narożnika Górskiego podpowiedzi, nie śpi, nie śpi, rusz. No i właśnie, no to widzimy, że znowu defensywna postawa Maćka Górskiego, no tym sposobem nie jest w stanie wygrać. Proszę, następne uderzenia spadają.
Punktuje zdecydowanie i bezwzględnie Sebastian Romanowski. Nie ma tutaj litości dla Starszego kolegi i pokazuje, iż w tym pojedynku chyba zyskał już zdecydowaną pełną kontrolę. Ale nie mówmy hop, bo nie takie rzeczy w MMA widzieliśmy teraz.
Ależ mocno wszedł.
Bardzo dobre ciosy i kolejna seria wyczuł swoją szansę. Romanowski jest lekko oszołomiony, Maciej Górski klinczuje, złapał teraz wyraźnie rywala, żeby się obronić przed kolejnymi uderzeniami, a tym łokciem, no podkreślił Romanowski, że zyskuje coraz większą kontrolę nad swoim przeciwnikiem.
I łokieć. Romanowski widać, że z czasem rozpędza się, coraz mocniejsze są te jego ataki. No i zobaczymy, jak będzie w trzeciej rundzie. A być może jeszcze przydusi, może jeszcze uda mu się zrobić coś pod koniec drugiej rundy.
I mamy ostatnią minutę, wchodzimy w decydujący okres drugiego starcia pojedynku w kategorii do 66 kg. Przypominamy, wracający po długiej przerwie do MMA Maciej Górski jak na razie nie bardzo radzi sobie z nacierającym coraz śmielej i z coraz większym zaangażowaniem Romanowskim, który teraz trafił potężnie swojego rywala i pracuje nad tym, żeby przed czasem ten pojedynek zakończyć.
Proszę!
Potężne młotki spadają na głowę Górskiego, bije Romanowski bardzo celnie i chyba będzie po wszystkim!
Koniec!
Brawo dla zawodnika ze Szczecina!
Ależ, ależ potężna końcówka!
Wszyscy wiemy, kto zwycięża w tej walce, ale brawa dla Macieja Górskiego, który postanowił wrócić i mamy nadzieję, że nie odpuści, bo potencjał i siła jest niesamowita w tym zawodniku. Zapraszam Sebastiana do sędziego. To już będzie formalność, a tej formalności doczynią promotorzy gali XCAGE, organizatorzy Maciej Urbański, Paweł Klimkiewicz, a puchar dla zwycięzcy poprzez techniczny knockout w walce numer 4 do 66 kg zwycięża Sebastian Romanowski!